Jaką kamerę powinienem wybrać? To pytanie, które jako pierwsze chodziło po mojej głowie. Na YouTube jest pełno recenzji na temat najnowszych i najlepszych kamer. Sony, Canon, Fuji, Panasonic, Blackmagic i lista jest jeszcze długa. Każdy z tych sprzętów kosztuje tysiące, a co roku wypuszczane są coraz to nowsze modele. Myślę, że wielu początkujących filmowców dostaje bólu głowy od specyfikacji ilości sprzętu dostępnego na rynku. Ja do tej pory miałem to samo. Ile razy sobie myślałem, że gdybym tylko miał swój wymarzony sprzęt, to dopiero bym zrobił świetny film.
Nie będzie żadnej kamery, ja trzymam pieniądze.
Takie często panuje przekonanie na początku, że im droższa kamera, tym lepsze będą Twoje nagrania. Często nie widzimy tego, co mamy pod nosem. Tak naprawdę sprzęt, którym nagrywam obecnie, czyli GH5, pozwoliła mi zarobić pierwsze pieniądze w moim własnym biznesie i pozwoliła poważnie myśleć o zarabianiu w tym całym filmowym świecie. Pozwoliła mi otworzyć kanał na YouTube, który w konsekwencji otworzył mi kolejne możliwości i propozycje, które dalej pozwalają mi robić to, co chcę. Mówię Ci to dlatego, żeby pokazać Ci, że wiele rzeczy jest możliwych nawet na początku, mając małą i niedrogą kamerę. Na przestrzeni lat sprzęt fotograficzny stał się dużo lepszy i bardziej dostępny. Dzisiaj nawet możesz zobaczyć wysokobudżetowe produkcje filmowe, które nakręcone są iPhone'ami, a kiedyś, żeby nagrać podobny film, musieli użyć wielkiej kamery, która kosztowała pewnie jakieś 100 tysięcy euro. Zmierzam do tego, że teraz jest dużo łatwiej i taniej osiągnąć wysoką jakość Twoich materiałów. Najśmieszniejszy jest fakt, że tak naprawdę jakość nie zależy od kamery, którą masz, ale od tego, jak ją użyjesz. Kamera jest tylko narzędziem, a na końcu jesteś ty jako filmowiec. To tak jakbym dostał bolid Formuły 1 i bym był wystawiony z najszybszymi zawodnikami i pewnie nawet nie ruszyłbym z miejsca, bo bym nie wiedział jak. Więc nagrywaj najwięcej jak tylko możesz i poznaj swoją kamerę najlepiej jak tylko potrafisz. Musisz znać każdy jej szczegół, począwszy od tego, jakich ustawień użyć, żeby ujęcie wyglądało tak jak chcesz, jakiego obiektywu użyć, żeby oddać emocje danej sceny i wiele, wiele innych. Musisz stać się mistrzem swojego narzędzia, żeby stać się lepszym filmowcem. To zabawne, ale osoba, która dostanie tanią kamerę za 2000 zł, zrobi lepszy materiał niż osoba, która dostanie profesjonalny sprzęt, ale nie wykorzysta w pełni jego potencjału. Więc używaj kamery, którą obecnie masz i ucz się jej tak wiele, jak tylko możesz. Jak tylko dobre kamery stały się coraz bardziej dostępne, to oczywiście coraz więcej osób ma do nich dostęp, więc konkurencja w świecie filmowym staje się coraz większa. Jeszcze kilka lat temu ludzie dbali o dobry wygląd ich materiału i o to, żeby było kilka fajnych przejść pomiędzy scenami. A dzisiaj jest naprawdę wiele elementów, na które trzeba zwrócić uwagę, żeby się wyróżnić. Kreatywny storytelling, dobre oświetlenie, czy kończąc na edycji. Kiedy nagrywałem krótkie filmy, to zwracałem uwagę, żeby dobrze wyglądały, żeby były w miarę stabilnie, testowałem, jakich obiektywów mogę użyć, ale ostatnio, kiedy się od tego oddaliłem i spojrzałem na to wszystko trochę ze świeżą głową, to tak naprawdę uświadomiłem sobie, że moje filmy nikogo nie obchodzą.
Nie mówię, że niektóre z nich nie wyglądały dobrze, ale właśnie to tylko to. Nie opowiadały one historii, nie przekazywały żadnych emocji, nikt nie został poruszony albo zainspirowany po obejrzeniu mojego materiału. Zorientowałem się, że żeby stać się naprawdę dobrym filmowcem, musisz skupić swoją uwagę z kamery na to, co dzieje się przed nią. Czy masz do przekazania interesującą historię, czy jest dobre oświetlenie dla Twojego kadru, czy to dobra lokalizacja dla Twojej historii, czy możesz użyć lepszej ogniskowej, żeby przekazać emocje, czy osoby, z którymi pracujesz, przekazują emocje, które chcesz pokazać, czy chcesz im nadać może inny kierunek. Jest naprawdę wiele bardzo różnych pytań, które musisz sobie zadać, żeby zostać lepszym filmowcem i żeby wyróżnić się z tłumu. Jak idziesz do kina, to co przyciąga Twoją uwagę, kiedy oglądasz film? Ważne jest dla Ciebie, czy jest nagrany w 8K, czy na przykład filmowcy użyli helikoptera albo drona do nagrania konkretnego ujęcia? No raczej nie, ten film byłby tak samo dobry, gdyby został nagrany na przykład w Full HD. Ciągle to wiedziałem, ale ostatnio sobie dość mocno uświadomiłem, że lepsza kamera nie sprawi, że będziesz lepszym filmowcem. Tych wszystkich umiejętności nie da się kupić. Jest wiele filmów na YouTube, gdzie ludzie mówią, że sprzęt nie ma znaczenia i głównie są to filmy od osób, które właśnie już mają najlepsze kamery i najlepsze oświetlenie. I z jednej strony można się na to irytować, ale z drugiej strony można spojrzeć na to trochę inaczej i pomyśleć, że przecież oni mają właśnie ten najlepszy sprzęt i wcale on im nie dał jakiejś dobrej jakości ich materiałów i dopiero teraz to zrozumieli, kiedy wydali kupę forsy na to wszystko. Startując od razu z najlepszym sprzętem, startujesz tak naprawdę z dużo większą ilością nowych opcji do poznania i to sprawia, że cały ten świat filmowy staje się dużo bardziej skomplikowany, a ty znów skupiasz swoją uwagę na kamerze, a nie na to, co dzieje się przed nią. Czasami nawet nagrywanie mniejszym sprzętem daje ci dużo większe możliwości. Na przykład możesz zrobić dużo bardziej ryzykowne nagrania, które standardowo nie zrobiłbyś przy jakichś mega drogich kamerach. Możesz też być dużo bardziej gotowy na nagranie, ponieważ jeśli masz mniejszy sprzęt, ma on mniejszą matrycę, ma lepszą stabilizację, to możesz zrobić dużo bardziej spontaniczne ujęcia i uchwycić te prawdziwe emocje. Więc nie bądź zdemotywowany, jeżeli nie masz sprzętu, który sobie wymarzyłeś, ale zamiast tego pokaż sobie i innym, że możesz zrobić to samo na wysokim poziomie, mając mniej. Dla mnie obecnie GH5 jest dużą motywacją, ponieważ ciągle w głowie siedziały mi pełne klatki i myślałem sobie, że co to ja bym nie zrobił, gdybym je miał, i chcę udowodnić sobie, że mając ten sprzęt, moje filmy będą tak samo dobre jak filmy Profesjonalnych filmowców. Potencjał kamer, które obecnie są na rynku, jest dużo większy niż myślisz, więc sam chcę i zachęcam również Ciebie do tego, że zanim zmienisz coś na lepszy model, to w pełni wykorzystaj potencjał swojego sprzętu. Ostatnio byłem mocno wkręcony w to wszystko i zdałem sobie sprawę, że cały ten świat filmowy, jak i większość kanałów na YouTube jest pchanych bardzo w tą materialną stronę. Jest coraz więcej kamer, coraz lepsze systemy stabilizacji, nowsze modele kamer, które już gonią w ogóle same siebie i coraz więcej innego różnego dziadostwa, a tak naprawdę nikt nie mówi o przemyśleniach i inteligencji płynącej z genialnych filmów. Więc to jest to, co chciałem powiedzieć dzisiaj i przekazać Tobie i wyrzucić ze swojej głowy niepotrzebne dystraktory, które tak naprawdę odwodzą nas od samej idei, czyli od idei nagrywania. Nieważne, czy to profesjonalna kamera, czy mały mikro 4/3, czy nawet Twój telefon. Nie ma jednej odpowiedzi na to, jaki jest idealny sprzęt do zakupu. Jest wiele sprzętów, które zrobią dla Ciebie to, co chcesz, więc nie myśl o nich za długo i nie czekaj na nowe wydania, bo to tak naprawdę zostawia Cię z tyłu. Zamiast tego weź swoją kamerę, którą masz i zacznij tworzyć. Życzę Tobie wszystkiego dobrego podczas tworzenia filmów, a my widzimy się w kolejnym. Dzięki Ci, na razie i cześć.